Poprzednio na Wyspie Totalnej Porażki. 22 zawodników spędzi 8 tygodni w tym letnim obozie. Będą surowo oceniani przez swoich kolegów.
Na początek pewnie będzie coś łatwego.
Ja się na to nie pisałam.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Słuchajcie, to zadanie składa się z dwóch części. Najpierw musicie skoczyć z tego 310-metrowego klifu prosto do jeziora.
Łatwizna.
Spójrzcie w dół, a zobaczycie dwie strefy. Szerszy obszar to ta część jeziora, w której umieściliśmy psychotyczne, krwiożercze rekiny ludojady. Po środku znajduje się bezpieczna strefa. Do niej powinniście skoczyć. Tam prawie na pewno nie ma rekinów.
Że co, proszę?
Każdy zawodnik, który skoczy i jakimś cudem przetrwa, otrzyma jedną z tych oto skrzynek. Znajdzie w niej materiały potrzebne do drugiej części konkurencji. Zbudowania mini basenu. Drużyna, która wygra, będzie mogła zorganizować imprezę nad basenem. Przegrani odeślą dzisiaj kogoś do domu. No dobra, zaczynają okonie!
O rany. To kto chce być pierwszy?
Ej, nie pękajcie, ludzie! Słyszałem, że na początek wypuszcza się przedskoczków, wiecie, tak dla pewności.
Będziesz królikiem doświadczalnym. Co ty na to?
Czy ja wyglądam na kaskadera?
Nie, ale wszyscy nasi kaskaderzy leżą w szpitalu. No dalej, skacz, tchórzliwy kurczaku.
Przecież mi nawet za to nie zapłacą.
Ej! Ja żyję! Przeżyłem, stary! Coś musnęło moją stopę! Słuchaj, Chris! Coś tu jest nie tak! Aaaa! Precz! Sio!
No, chyba da się to przeżyć.
Więc, kto pierwszy?
Panie przodem.
Dobra, zacznę. Czego się bać? To tylko skok prosto w paszczę wygłodniałych rekinów.
Trafiła! Tak! Tak! Teraz ja! Uwaga, lecę!
Uuu.
Uwaga!
Nie ma mowy. Ja tam nie skoczę.
Lęk wysokości?
Tak, mam to od dzieciństwa.
Nie szkodzi, wielkoludzie. Okazałeś się tchórzliwym kurczakiem. Będziesz w tym paradował aż do wieczora.
Ach, stary, muszę.
Ci, którzy poczuli cykorię, zjeżdżają tamtędy. Następny.
Tak!
Boli od samego patrzenia.
Przepraszam, Chris, mam problem natury medycznej.
Tak? Jaki problem?
Taki, który uniemożliwia mi skakanie z klifów.
Możesz stchórzyć, jeśli chcesz, ale to oznacza, że twoja drużyna przegra. Znienawidzą cię.
Chyba zaryzykuję. Spójrz na susły, na pewno nie wszyscy skoczą.
Jak chcesz, będzie ci w tym do twarzy. No, podliczmy wyniki. Zaraz. 8 skoczków i 2 cykory. Kogoś brakuje?
Ja nie skoczę, chyba że z Katie. Chcemy być w jednej drużynie, Chris. Proszę! Proszę! Możemy! Możemy, proszę, możemy, możemy, możemy! Ja się z nią zamienię.
Niech wam będzie. Jesteście w zabójczych okoniach. Izzy, jesteś wrzeszczącym susłem.
Tak!
Dajcie nura, dziewczęta!
Zabójcze okonie górą!
No dobra, 9 skoczków i 2 cykory. Wrzeszczące susły. Jak ich pokonacie, dorzucimy wózek, żebyście mogli przewieźć skrzynię.
Fajnie. No ludziska, kto zaczyna?
Przepraszam, ale ja na pewno nie skoczę.
Dlaczego?
Jesteśmy w telewizji. Mam zmoczyć włosy? Chyba żartujesz.
Jak ona nie skoczy, to ja też nie.
Właśnie, że skoczysz.
Każesz mi?
Każę. Nie mam zamiaru przegrać przez twoją fryzurę nadęta laluniu.
Odczep się, ty nosząca zbyt obcisłe spodnie niedoszła gwiazdo rapu!
Maniaczka zakupów czytająca Supergirl, śniąca o tytule królowej balu.
Ale ja przynajmniej mam wzięcie.
Masz skoczyć.
Zmuś mnie. Leshawna, już po tobie!
Ciesz się, że nie rzuciłam cię rekinom na pożarcie. Oby i mnie się udało.
Myślałam, że to będzie konkurs talentów.
<laughs> Tak? <laughs> Nie.
Uważaj, rekiny!
Ja nie dam rady. Za bardzo się boję. Wybaczcie! Ale z niej ofiara. Co nie?
Porażka.
Narka, stary! Tak!
Uwaga, uwaga! Został jeden zawodnik. Jego skok przesądzi o zwycięstwie. Nie stresuj się, Kolo. Co za stres!
Skacz, Owen! Na co czekasz? Skacz! Skacz wreszcie, Owen!
O, ale byłem zdenerwowany. Głównie dlatego, że raczej kiepski ze mnie pływak.
Patrzę na tego gostka i myślę, że nie ma mowy, żeby to zrobił.
Pomyślałam, że jeśli to zrobi, na pewno zginie.
Weź solidny rozbieg, ziom! Dasz radę!
Zaraz umrę! Umrę i będzie ze mnie zimny trup!
No dalej, grubasie!
Tak! Tak! I co? I kto jest najlepszy?
Tak!
Wygrały wrzeszczące susły!
To było super, Kolo. Coś nie tak?
Chyba zgubiłem kąpielówki.
Obrzydliwe!
To straszne!
49 butelek na mur, tyle na murze ich mam. Gdy jednej przypadkiem uda się spaść, 48 zostanie ich tam.
Au! Drzazga mi wlazła w rękę.
Zamknij się i łap się za skrzynię! Tchórzu!
Hej, jako jedyna mam obozowe doświadczenia. Trochę szacunku.
32 butelki na mur, tyle na murze ich mam. Gdy jednej przypadkiem uda się spaść.
Ach, odcedzę kartofelki.
Tylko szybko, zostaliśmy w tyle.
Ja też muszę na stronę. Serio? Ojejciu, ja też!
Au! Chyba coś mnie dziabnęło.
Przypadkiem uda się spaść, 28 zostanie ich tam. Ej, patrzcie! Jesteśmy na miejscu!
Poszło nam jak z płatka!
Kto by się spodziewał?
Ulżyło?
Tak?
Możemy już iść? Chyba oko mi spuchło.
O, coś mnie potwornie swędzi. Ciebie też? Uch, jak diabli! Coś strasznego.
Pamiętajcie, skrzynię można otwierać tylko zębami. To mój autorski pomysł.
Hej, chyba mi się udało.
Au, au! Język mnie piecze! Uuu, swędzi mnie coraz bardziej. Zdaje się, że mam bąble.
No trudno, muszę się podrapać.
Ej, wleczecie się na szarym końcu. No, pośpieszcie się. Macie jakiś problem?
Pupy je swędzą.
E? Boksowałaś się z kimś?
Dziewczyny, przykucnęłyście sobie w lesie?
Tak.
Zauważyłyście, nad jakimi roślinami przykucnęłyście?
Miały owalny kształt, były zielone i rosły wszędzie.
Były tej wysokości i miały takie liście? Popieścił was trujący bluszcz.
O nie!
<laughs> Ale widok! To ci dopiero numer!
O, Trent, popatrz! Mam drewno!
Ja tu mam jakieś narzędzia i wielką płachtę z gumy.
Chciałam cię przeprosić za to, że przezywałam cię niedoszłą gwiazdą rapu, a twoje kolczyki są śliczne, podobają mi się.
Serio? No, ja przepraszam, że wrzuciłam cię do wody.
Wyluzuj, nie mam pretensji. Rozejm?
Jak najbardziej.
Ty tak na poważnie powiedziałaś to tej Lafaunie?
Leszaunie. Nie, pokonam ją. A tak w ogóle, w życiu nie widziałam takich ohydnych kolczyków.
O! Skoro jej nie cierpisz, dlaczego byłaś dla niej miła?
Widziałam już parę reality show. Trzymaj z kumplami, a z wrogami nawet bardziej.
A. Ale ja jestem kumpelą, tak?
Jasne. Na razie.
No nareszcie.
Ej, co tak długo?
Chwila, nie brakuje dwóch dziewczyn?
Zachciało im się pić.
No, dlatego moczą tyłki.
<laughs> Dobre.
O, co ci się stało, laska?
Nic, to tylko alergia.
Wyglądasz coraz gorzej.
Zamknij się, nie wszyscy muszą o tym wiedzieć.
Dobra, ziomy, nie wszystko stracone. Jeszcze wygramy.
Uuu.
Jest.
Jesteś odrażający.
Uwaga, słuchajcie. Mamy zrobić mini basen. Potrzebny nam kierownik budowy. Jako jedyna mam obozowe doświadczenie, więc wybieram siebie. Kto jest za?
Od czego zaczniemy, cyklopie?
Ty otwórz skrzynię. Bridget, sprowadź te poparzone. Przyda się każda para rąk.
To mini basen pierwsza klasa.
O tak! Susły górą!
No, chyba wiemy, kto zwyciężył. Wrzeszczące susły!
Super!
Susły? Dzisiaj nikt z was nie wyleci i do końca lata możecie imprezować w swoim mini basenie. To bonus!
O, tak!
Tak! A wy, zabójcze okonie, jesteście do bani. Dzisiaj przy ognisku pożegnam jednego z was.
Wygraliśmy! Wszyscy tu zostaniemy przez następne 3 dni! O tak!
Uhuhu! Ha! Tak! My zostaniemy! My zostaniemy! Jesteśmy super i wygrywamy!
To, co teraz zrobimy?
Wyznaczymy osobę, która odejdzie.
Cóż, powinna odejść księżniczka albo ten tu przystojniak.
Co? Czemu?
Bo o ile wzrok mnie nie myli, tylko wy macie na głowie kurczaki. Gdyby to zależało ode mnie, wolałbym, żeby wielkolud został.
Potrzebujecie mnie! Ja jedyna...
Tak, wiemy. Masz obozowe doświadczenia. Kogo byś wybrała?
No może jego.
Nie! Znaczy, nie ma soli. Soli nie ma na stole. Kurczę.
Hej, ale on przynajmniej skoczył z klifu, tchórzu.
Cicho bądź!
Dobra, uspokójmy się. Atmosfera zbytnio się zagęściła.
Boże, podzielcie się moją porcją. Idę się zdrzemnąć.
Wracaj, Duncan! Nie zdecydowaliśmy, kto odejdzie.
Jak w ogóle mogliśmy przegrać? U susłów jest 6 bab.
Niby co to miało znaczyć?
Tak, prymusie. Oświeć nas!
No, chłopcy są silniejsi i lepsi w sportach od bab.
O rany! Nie wierzę własnym uszom!
Tata powiedział, żebym uważał na dziewczyny i pomagał im, jak będą odstawać.
Myślisz, że potrzebujemy pomocy?
Chyba raczej nie.
Chwila, laski. Po co te nerwy? Przecież nie powiedział, że chłopcy są mądrzejsi od dziewczyn.
Ale tak jest.
Ziom, ty kurczę jeszcze w ogóle nic nie wiesz o życiu.
O konie! Na biwaku pianki są tylko pysznym smakołykiem, który przypieka się nad ogniem. Na tym obozie pianki są symbolem życia. Oddaliście głosy i podjęliście decyzję. Na tej tacy jest tylko 9 pianek. Ten, kogo wezwę, wstanie i odbierze swoją piankę. Obozowicz, który nie dostanie dzisiaj pianki, musi natychmiast udać się do portu wstydu i wsiąść do łódki przegranych. Dla niego program się skończy. Powrotu nie będzie. Nigdy. Pierwsza pianka wędruje do Jeffa. Tyler.
Uhuhu! Tak! Brawa dla mistrza!
Katie. Bridget. DJ. Harold.
Tak.
Sadie.
Ojej! Dziękuję, dziękuję, dziękuję!
Duncan. Uwaga! To ostatnia pianka tego wieczoru. Courtney! Trudno się dziwić. Widziałem, jak dłubałeś w nosie. Nie fajnie. Goń do portu wstydu, brachu! Reszta może zjeść swoje pianki. Zostajecie. Na razie.
Tak, ten obóz jest naprawdę do bani. Ale skoro już tutaj jestem, to przynajmniej spróbuję wygrać.
Zawrzeszczące susły!
Zawrzeszczące susły!
Brawo, susły! Brawo, susły! Brawo, susły! Brawo, susły! Brawo, susły! Brawo, susły! Brawo, susły! Brawo!
Czy wy to nagrywacie? Świetnie! Mogą sobie śpiewać i tańczyć ile zechcą, ale i tak to ja wygram ten konkurs. Nikt i nic mnie nie powstrzyma.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski, dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Maciej Brzeziński, kierownictwo produkcji Peterska.
Za chwilę sprawdzimy, jak długo zawodnicy wytrzymają na planie totalnej porażki.
Wystąpili Łukasz Tomik, Beata Moskal, Joanna Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach,
Cartoon Network.